Swojej recenzji. Teraz oddaję głos ponownie doktorantce i bardzo proszę o udzielenie odpowiedzi na pytania, uwagi, które zostały zawarte w recenzji. Bardzo proszę.
Przede wszystkim chciałam bardzo serdecznie podziękować za pozytywne recenzje i wiele rad merytorycznych, które zostały mi udzielone. I jakby poza nagrywaniem chciałam odpowiedzieć panu Jasińskiemu właśnie na tą wisienkę na torcie. Mianowicie faktycznie planowaliśmy takie badania i właściwie nie jestem do końca przekonana, dlaczego ich nie wykonaliśmy. Natomiast sytuacja wyglądała w ten sposób, że ja mam takie szczęście, że gdzieś tam znajduję czterolistne koniczynki i pięknego kiedysiejszego dnia, idąc na wydział, znalazłam czterolistną koniczynkę i postanowiłam zostawić ją na swoim biurku w laboratorium 535. I żeby oczywiście nie umarła zbyt szybko, zostawiłam ją w malutkiej zleweczce, do której nalałam wody. I co się okazało? Prawdopodobnie zlewka ta była troszkę zanieczyszczona moimi związkami. Niestety nie jestem w stanie stwierdzić, którymi, natomiast na pewno i tymi, które zostały przedstawione tutaj w pracy. Proszę sobie wyobrazić, że ta koniczyna przeżyła w tej wodzie, oczywiście ja dolewałam cały czas tej wody, ponad 3 miesiące. I co może wskazywać, że te związki mogłyby być jakimiś środkami, które mogłyby znaleźć zastosowanie jako nawozy. I jestem święcie przekonana, że ta zlewka była zabrudzona właśnie tymi moimi związkami, ponieważ nawet jeszcze został na niej podpis, że prowadzona była w niej krystalizacja właśnie jednej z tych izoksazolin. Także to ten przypadkowy eksperyment, o którym właśnie pan też tutaj wygłosił całe przemówienie, właściwie postanowił o tym, że chciałam zrobić też badań metodowania molekularnego, ale też badań biologicznych. I powiem szczerze, na pewno było to jakimś impulsem, który sprawił, że choćby moja pani promotor pomocnicza zainteresowała się tym tematem na tyle, że rozpoczynamy badania właśnie w tym kierunku. I moje związki będą brały również udział w tych badaniach. A teraz przechodząc już oficjalnie do odpowiedzi. O.
Nie, to jest pewna bezwładność systemu, także
Wygrała i
Jesteśmy tego pewni.
Brak sygnału na razie mamy, ale
Otwarta jest prezentacja na komputerze?
Tak jest.
może kabel.
O!
To nie jest ten kabel, co mam.
No.
Jest, dobrze.
Może ja nacisnęłam zły przycisk, przepraszam. Dobrze, więc odpowiedzi.
No.
Słuchajcie, to nie jest koniec.
Jest, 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 jest.
Dobra, okej, od końca. Dobrze, teraz już będzie od początku. Przepraszam, to jest mój błąd. Więc tak, odnosząc się do pytań, przytoczę je jeszcze raz. Pani profesor poprosiła o przedstawienie dyskusji wyników własnych z propozycjami znajdującymi się w literaturze, a także poprosiła o odpowiedź na pytanie, jakie metody eksperymentalne zaproponowałabym do potwierdzenia lub obalenia tworzenia się określonych produktów przejściowych podczas badanej przeze mnie cykloaddycji. Więc jeśli chodzi o dyskusję wyników na tle literatury, w literaturze opisane są przypadki zastosowania na przykład triarylonitronów w reakcji z nitroetenem i w reakcji z trichloronitroetenem. Co ciekawe, wynikiem reakcji z tego triatom komponent z nitroetenem otrzymujemy niestabilny cykloaddukt, natomiast w przypadku reakcji z trichloronitropropenem ten cykloaddukt jest już stabilny. I tak kontynuując, kolejne reakcje, które zostały opisane, tym razem diarylo-diazozwiązki reagujące z innymi nitroetenami, dają właśnie cykloaddukty, które ulegają termicznej eliminacji HNO2. Z kolei reakcje tego samego typu, tylko z zastosowaniem trichloronitroetenów, dają pirazoliny, które następnie ulegają właściwie w temperaturze pokojowej eliminacji HCl. Ja byłam ciekawa na podstawie tej literatury, jak w reakcjach z N-tlenkami benzonitrylu zachowa się właśnie ten trichloronitropropen i jakich wyników będziemy mogli się spodziewać. Czy będą to stabilne połączenia heterocykliczne i czy w środowisku reakcji będą ulegały dalszym przekształceniom, w wyniku których dochodziłoby do eliminacji jakiejś jakiegoś związku małocząsteczkowego. Ponadto, jeśli chodzi o reakcję z tribromonitropropem, w literaturze podczas rozpoczęcia moich badań nie było dostępnych właściwie żadnych opisów. Literatura obejmowała tylko dwie pozycje dotyczące tego tribromonitroropenu. Natomiast jeśli chodzi o cykloaddycję z jego udziałem, nie było takich informacji. Stąd chciałam zobaczyć, jak w serii właśnie tych reakcji będzie się zachowywał również ten tribromonitropropén. Co ciekawe, oprócz badań, które zamieściłam w doktoracie, wykonałam również serię związków, które były wynikiem reakcji nitronów właśnie razem z tribromonitropropénem. Ciekawa strona tych reakcji była taka, że ta sama reakcja, tylko że z udziałem trichloronitropropenu przebiega z utworzeniem dwóch cykloaddyktów, natomiast ta, którą ja wykonywałam i badałam, przebiega w 100% stereoselektywnie. A więc właściwie podsumowując, w momencie rozpoczęcia tych badań stan literaturowy był właściwie stan literaturowy odnoszący się do reakcji 3+2 cykloaddycji N-tlenków nitryli z nitroalkenami był właściwie nieakceptowalny, aby móc uznać go za wartościowy opis wykonanych reakcji, dlatego że zsyntezowane związki organiczne były bardzo źle scharakteryzowane, bo na przykład nie było widm w spektroskopii rezonansu magnetycznego węglowego, niskorozdzielcze widma 1H NMR, gdzie tylko wybiórcze sygnały były opisane, na przykład też był zawarty niedokładny opis widm IR lub ich brak i na pewno brak widm HRMS. Ponadto reakcje takie nie zostały kompleksowo opisane w toku studiów DFT. Znane były jedynie wyniki badań metodami półempirycznymi, co myślę, że Państwo się zgodzą, jest niewystarczające, ponieważ wyniki te były często przeszacowane, więc nie można ich uznać za coś, z czym możemy podyskutować. No i oczywiście brak analiz konceptual DFT w ramach teorii MET właśnie dla tych reakcji. No i przede wszystkim brak wyników dokowania dla izoksazoli.
I tym chciałam zakończyć odpowiedź na to pierwsze pytanie.
Czy pani profesor akceptuje, czy